Archeologia.
Nie z tej
Ziemi. Irlandia.
Towarzyszu pułkowniku, pozwólcie zameldować. Mówcie.
Michał Grzesiak.
Znowu nadaję.
Mit o stworzeniu Irlandii, Mata Creation Myth, mit stworzenia Mata. Jest to bardzo mało znany mit, pierwszy mit o kreacji, stworzeniu Irlandii. Uważany za najstarszy, pochodzi z księgi Lenszanika, która została spisana przez mnichów w XI wieku. Mit ten wywodzi się z mitologii chińskiej, dotarł do Irlandii wraz z budowniczymi megalitów. Mit opowiada o wielkim potworze, który na imię miał Mata. Potwór ten przybył do Irlandii i swoim wielkim językiem wykonał liźnięcie po powierzchni i tak powstała rzeka Boyne wraz z doliną. Potwór ten wyglądał niczym żółw, był opancerzony, był wielki, powolny i tłusty. Mówiło się o tym, iż taki potwór spokojnie połknąłby rycerza w pełnej zbroi. Mata stał się niebezpieczny dla okolicznej ludności, no bo wiadomo, skoro liznął, teren był równy, a on liznął i wyliział rzekę, to na pewno jakieś domostwa zniszczył, jacyś ludzie zginęli, trzeba było rozprawić się z potworem Mata. Smoka zabił wojownik Sláine, poćwiartował jego członki, część wrzucił do rzeki Boyne. Na przykład z golenia powstało ujście rzeki Boyne w miejscowości Beltray, starożytne miejsce z dwoma pięknymi menhirami Inver Colpta. Tak to miejsce nazywano w języku celtyckim.
Kurhan ten w starożytności nazywano Doma Mata, Mount of the Mata, Kurhan Mata. W chwili obecnej stanowisko A, jeżeli chodzi o kompleks Newgrange, niefortunnie archeologowie nazwali poszczególne stanowiska kolejnymi literami alfabetu. Kurhan 25 metrów średnicy, prawie 6 metrów wysokości, katalogowany jako grobowiec korytarzowy, brak badań archeologicznych. Otoczony, ale nie centralnie wałem.
Strona wschodnia stanowiska A, tutaj w wale, który składał się z kamieni i którego nie otaczał rów, więc wybierano ziemię na wybudowanie tego wału ze środka. Tutaj znajdowało się wejście. Tu jest Newgrange, a tutaj mamy na szczęście wejście do interesującego nas obiektu. Site A, stanowisko A kompleksu Newgrange. Tam mamy słońce i pamiętamy, tam jest gdzieś menhir Zepy McCain samotny. A tutaj jest kierunek rzeki Boyne, południowy kierunek. Na szczycie tego kurhanu znajduje się jeszcze jeden mały kopiec. On ma jakąś wysokość 2 metrów, średnicę około 4 metrów. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś jest ta granica, tak jakbym... Tak, to jest poziom, gdzie się ten kopiec wyodrębnia. I całość jest otoczona wałem po stronie północnej dobrze. Osiąga czasami nawet 70 cm wysokości. Ten wał się ciągnął dookoła, miał 140 metrów średnicy.
Oczywiście z czasów celtyckich znamy wiele mitów o kreacji, powstaniu Irlandii czy doliny rzeki Boyne. Te mity są kompletnie inne. Mitologia celtycka opowiada nam o królowej Boann, która mimo zakazu swojego męża udała się do świętej studni i napiła się wody. To rozgniewało studnię. Studnia z wielką mocą wylała wody ze swojego źródła. Tak powstała rzeka Boyne od imienia królowej Boann, która ukończyła swój żywot w Beltray u ujścia rzeki Boyne.
Okej, ja ten menhir nazywam samotny Zeb McCain. Piękny jest ten menhir. Zaraz tam podejdziemy. Samotny Zeb McCain.
Postawiono menhir, który wskazywał miejsce świętej studni, w którym to miejscu początek miała rzeka. Menhir w języku irlandzkim nazywa się Leg Bend. W języku angielskim tego typu menhir tłumaczymy jako Peaked Stone, kamień szpiczasty, kamień z daszkiem. Menhir obok Newgrange, stanowisko C, to jest standing stone, wolno stojący kamień orientowany na osi wschód-zachód, prostokątny w przekroju, 1,80 m na 80 cm do 1,60 m, 3 metry wysoki. Mit o kreacji, stworzeniu. Uważa się, że to jest jeden z najstarszych mitów świata. Badacze twierdzą, że swymi korzeniami może sięgać paleolitu, czyli jakieś 20 tysięcy lat temu. Czasu, kiedy ustępowały lodowce, lody zostały zlizywane przez zachodzące klimatyczne zmiany, przez słońce, tworzyły się wtedy rzeki, jeziora, skały i góry. Mit powstał w takich, a nie w innych warunkach, przekazywany był z pokolenia na pokolenie. W Irlandii został spisany w XI wieku. Mnisi z licznych monasteriów, które rozwinęły się w Irlandii od V wieku, zaczęli spisywać pogańską mitologię, kompilować i przetwarzać teksty tak, aby włożyć między spuściznę celtycką pierwiastek chrześcijańskiej idei. Pismo wraz ze swoją misją przyniósł święty Patryk. Był pierwszym w Irlandii, który w języku łacińskim zapisywał księgi.
Naszym patronem medialnym jest polski portal historyczny historykon.pl. Historia w zasięgu ręki.
Okno. To jest okno. Wydawać by się mogło, że to jest normalne okno, ale to nie jest normalne okno. To jest okno wiedzy, okno poznania dobrego i złego, okno życia i śmierci. I teraz gra w skojarzenia. Wyobraźcie sobie moją mordę w tym oknie. W oknie poznania dobrego i złego. I jak sobie skojarzycie moją mordę i to okno, to musicie sobie na 100% przypomnieć o tym, żeby oglądnąć następny odcinek. A potem robicie to, co natura wam podpowiada, żeby robić. A teraz suchar niczym z familiady. Co najczęściej robi załoga okrętu podwodnego? Subuje.